Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale i będzie to naprawdę bardzo krótki, tylko i wyłącznie informacyjny odcinek o evencie, który rozpocznie się dokładnie w piątek o godzinie 19, 18 stycznia, czyli już za 2 dni i będzie to coś naprawdę niesamowitego, czego jeszcze w FIFA do tej pory nie było. Jak widzicie, nowe karty, nowy design kart, zupełnie to już było wiadomo wczoraj. Zawodnicy, którzy są poniżej 23 roku, dostają właśnie przyszłe gwiazdy z szansą na taką, że będą przyszłymi gwiazdami. Dostaną karty, jak widzicie tutaj Vinicius Junior 92 ocena, Foden 88, powiem pierwszy raz, że widzę jego nazwisko, powiem szczerze. De Ligt 92, te karty będą po prostu kosmiczne. Niemal będą miały statystyki jak karty Team of the Year, będzie to naprawdę coś niesamowitego. I teraz prośba do was, piszcie w komentarzach zawodników, którzy mają szansę na dostanie się do takiego zespołu poniżej 23 roku, jacy są. Jutro o godzinie 19 będzie duży pack opening za SBC ligowe, chyba z ligi jeszcze holenderskiej. Porobię jeszcze kilkanaście paczek, będziemy próbowali trafić jakąkolwiek kartę właśnie z tego zespołu. Pewnie będzie dostępnych 24 takie karty, więc będzie to po prostu coś naprawdę niesamowitego. Ja się naprawdę bardzo cieszę i mam nadzieję, że będą jakieś nowe SBC z właśnie tego eventu. Także to było tyle, jak możecie zostawcie lajka i widzimy się jutro w nagrodach za FUT Champions i w piątek właśnie w tym evencie. Na razie.